Alarm w szeregach armii kraju u połowa żołnierzy opuściła front. To już nie plotki, to oficjalne dane z parlamentu. trzysta tysięcy wojskowych zniknęło z pola walki. Zastanówmy się, co to oznacza dla stabilności w regionie. Wczoraj deputowana Anna Skorochod ujawniła szokujące liczby. Z osiemset tysięcy żołnierzy na froncie, prawie połowa opuściła swoje pozycje. To nie są już pojedyncze przypadki, to masowa ucieczka. Ale najważniejsze pytanie, dlaczego teraz? I co się stanie, gdy ta informacja dotrze do Moskwy? Przeanalizujmy fakty. Żołnierze nie wytrzymują psychicznie. Traktuje się ich, cytując deputowaną, jak zwierzęta. Trzy lata walk bez możliwości zobaczenia rodziny, bez odpowiedniego wsparcia, bez nadziei na zmianę. Ale jest coś jeszcze poważniejszego. Te liczby pokazują, że system się załamuje. Mobilizacja nie działa, rezerwy się kończą, a front wymaga coraz więcej zasobów. Co więcej, zbliża się zima. Zapasy gazu są na krytycznie niskim poziomie. Społeczeństwo boi się bezrobocia i dewaluacji waluty. To nie jest już kryzys. To początek załamania. Najgorsze jest to, że oficjalne media milczą. Dlaczego ukrywa się prawdę? Kto na tym korzysta? Szczególnie niepokojące jest to w kontekście nowych sankcji, które zapowiada Trump. Czy to przypadek, że takie informacje wychodzą właśnie teraz? To, co się dzieje na froncie, to tylko wierzchołek góry lodowej. Za tym kryje się znacznie poważniejszy problem. Kompletny rozpad struktur państwowych. Eksperci wojskowi ostrzegają, że sytuacja może wymknąć się spod kontroli w ciągu najbliższych tygodni. Raporty wskazują na drastyczny spadek morale wśród pozostałych żołnierzy. Pojawiają się również doniesienia o masowych protestach w kolejnych miastach. Napiszcie w komentarzach, czy w waszym regionie też widać oznaki tego kryzysu. Musimy zrozumieć skalę problemu. Ostatnie raporty ujawniają szokującą prawdę. Około czterysta tysięcy żołnierzy opuściło front w kraju graniczącym z Rosją. To prawie połowa wszystkich sił zbrojnych. Ale to dopiero początek prawdziwego kryzysu. Popatrzmy na szerszy obraz. Podczas gdy media głównego nurtu skupiają się na pojedynczych incydentach, za kulisami rozgrywa się znacznie poważniejszy dramat. Morale wojska jest na historycznie niskim poziomie. Żołnierze masowo odmawiają wykonywania rozkazów, a system mobilizacji praktycznie się załamał. Co więcej, sytuacja energetyczna jest katastrofalna. Magazyny gazu są prawie puste, a zbliża się zima. To nie przypadek. To element większej układanki. Zastanówmy się, czy to możliwe, że ktoś celowo doprowadza do destabilizacji całego regionu? Gospodarka jest w stanie zapaści. Inflacja szaleje, bezrobocie rośnie, a wartość waluty spada z dnia na dzień. Zwykli ludzie tracą oszczędności życia. To, co widzimy, to tylko wierzchołek góry lodowej.
Trump i jego administracja bacznie obserwują sytuację. Sankcje wobec Rosji nabierają nowego znaczenia w świetle tych wydarzeń. Ale czy Zachód jest gotowy na konsekwencje swoich działań? Mamy do czynienia z precedensem na skalę światową. Państwo, które jeszcze rok temu było przedstawiane jako bastion oporu, teraz rozpada się od środka. Ale najbardziej niepokojące jest to, co może nastąpić dalej. Czy widzicie podobne symptomy w waszych krajach? Piszcie w komentarzach. Wasze obserwacje są kluczowe dla zrozumienia pełnego obrazu sytuacji. Ale to, co wydarzyło się w ostatnich godzinach, może całkowicie zmienić zasady gry. Nowy gracz właśnie wszedł do akcji i nikt nie był na to przygotowany. W ostatnich dniach obserwujemy niezwykle interesujący rozwój sytuacji w kwestii dostaw energii i uzbrojenia. Indie, które obecnie importują trzydzieści do czterdziestu procent ropy z Rosji, stanęły przed poważnym dylematem. Analitycy wskazują, że ewentualne przejście na dostawy ze Stanów Zjednoczonych mogłoby kosztować ten kraj dodatkowo dziewięć do jedenastu miliardów dolarów rocznie. W przeciwieństwie do europejskich partnerów, Indie nie zamierzają rezygnować z korzystnych cenowo rosyjskich surowców. Tymczasem w Europie pojawił się poważny problem z obiecanymi dostawami systemów Patriot do kraju graniczącego z Federacją Rosyjską. Europejscy sojusznicy wyrażają obawy o własne bezpieczeństwo, żądając od U S A gwarancji szybkiego uzupełnienia przekazanych systemów. Warto zauważyć, że w sześciu krajach europejskich Niemczech, Hiszpanii, Grecji, Polsce, Rumunii i Holandii znajduje się łącznie tylko około dwudziestu baterii tych systemów. Szczególnie niepokojąca jest sytuacja energetyczna w północnym regionie Morza Czarnego przed nadchodzącą zimą. Według deputowanych tempo napełniania magazynów gazu jest niewystarczające. Nie uda się zgromadzić nawet trzynastu miliardów metrów sześciennych, czyli ilości zużytej w poprzednim, stosunkowo ciepłym sezonie zimowym. Jeśli nadchodząca zima okaże się surowa, region może stanąć w obliczu poważnego kryzysu energetycznego. Sytuacja ta pokazuje, jak złożone są współczesne zależności geopolityczne i energetyczne. Z jednej strony mamy Indie, które pragmatycznie podchodzą do kwestii dostaw surowców, z drugiej europejskie dylematy związane z bezpieczeństwem i wsparciem militarnym dla kraju znajdującego się w strefie konfliktu. Co myślicie o tej sytuacji? Czy Europa powinna przekazać systemy Patriot, nawet jeśli osłabi to jej własną obronność? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Najnowsze badania pokazują dramatyczne pogorszenie nastrojów społecznych w kraju graniczącym z Federacją Rosyjską. Obywatele coraz bardziej obawiają się wzrostu bezrobocia i dewaluacji waluty. Miesięczne badania konsumenckie ujawniają pogorszenie wszystkich wskaźników ekonomicznych.
Sytuacja na rynku pracy jest szczególnie niepokojąca. Analitycy wskazują na poważne zachwianie równowagi. Podczas gdy mężczyźni są masowo mobilizowani do wojska, powstaje próżnia w wielu branżach. Kobiety nie zawsze mogą wypełnić tę lukę, szczególnie w zawodach wymagających dużego wysiłku fizycznego. Weźmy przykład hutnictwa. Praca w wielkim piecu to ekstremalne warunki, których większość kobiet fizycznie nie udźwignie. Temperatura, hałas i obciążenie fizyczne sprawiają, że jest to jedno z najbardziej wymagających środowisk pracy. Prognozy Banku Narodowego o masowych powrotach obywateli w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku wydają się mocno przesadzone. Realistyczne szacunki mówią o powrocie zaledwie dziesięć do dwudziestu procent osób, głównie tych, którzy zachowali nieruchomości lub biznesy w byłej Republice Radzieckiej. Szczególną uwagę zwraca postawa polityka Rewy, który gorąco nawołuje do powszechnej mobilizacji, sam jednak nie kwapi się do służby wojskowej. Mimo że istnieje możliwość podpisania kontraktu ochotniczego nawet dla osób po sześćdziesiątce, polityk woli przesiadywać w ciepłym studiu telewizyjnym, niż realizować własne postulaty w okopach. Eksperci przewidują dalsze pogłębienie kryzysu gospodarczego w regionie niestabilności. Sankcje, odpływ kapitału i zaburzenia na rynku pracy tworzą wybuchową mieszankę, która może doprowadzić do załamania ekonomicznego. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Sytuacja w byłej bratniej republice staje się coraz bardziej napięta, gdy prominentni działacze publiczni demaskują własną hipokryzję. Ostatnio głośnym echem odbiło się wystąpienie Rewy, który z oburzeniem mówił o tysiącach zdrowych mężczyzn spacerujących po ulicach miast zamiast walczyć na froncie. Jednak ta krytyka okazuje się być wyjątkowo wybiórcza. Weźmy przykład Prituły. Niedawno szczęśliwie doczekał się trzeciego dziecka, co daje mu automatyczne odroczenie od służby wojskowej. Czy to przypadek? Wielu twierdzi, że to celowe działanie, by uniknąć mobilizacji. Sam Rewa, który tak głośno krytykuje innych, również znajduje powody, by pozostać z dala od frontu. Podobna sytuacja ma miejsce z aktorem Beniukiem, który z zapałem nawołuje do surowego karania tych, którzy nie używają języka państwowego. Jednocześnie jego syn, będący w wieku poborowym, spokojnie kontynuuje studia doktoranckie zamiast służyć w armii. Ta podwójna moralność jest szczególnie uderzająca. Ci sami ludzie, którzy publicznie nawołują do poświęceń i heroizmu, sami znajdują sposób, by uniknąć konfrontacji z rzeczywistością wojenną. Wykorzystują wszelkie możliwe furtki prawne, czy to poprzez posiadanie odpowiedniej liczby dzieci, czy też kontynuowanie edukacji.
Podczas gdy zwykli obywatele kraju zmagają się z terrorem mobilizacyjnym i żyją w ciągłym strachu, elity medialne prowadzą swoje bezpieczne życie w studiach telewizyjnych, krytykując innych za brak patriotyzmu. To klasyczny przykład: róbcie co mówię, nie róbcie co robię. Co ciekawe, wszyscy ci krytycy znają się nawzajem, występują w tych samych programach, ale nigdy nie konfrontują się ze sobą na temat tego oczywistego rozdźwięku między ich słowami a czynami. Co myślicie o takiej hipokryzji publicznych osób? Zostawcie swoją opinię w komentarzach. Napięcia społeczne w północnym regionie czarnomorskim osiągają punkt krytyczny. Najnowsze doniesienia pokazują alarmującą sytuację w siłach zbrojnych kraju graniczącego z Federacją Rosyjską, gdzie według parlamentarzystki Anny Skorochod około czterystu tysięcy żołnierzy opuściło swoje stanowiska. To prawie połowa z szacowanych osiemset tysięcy wojskowych. Szczególnie niepokojące są metody mobilizacji stosowane przez władze. Z relacji samych żołnierzy wynika, że większość z nich została wcielona do armii poprzez przymusowe zatrzymania na ulicach. Jechałem z pracy, policja sprawdziła dokumenty i zawiozła mnie prosto do punktu mobilizacyjnego. To typowa historia powtarzająca się w wielu świadectwach. Sytuację pogarsza postawa prominentnych osobistości publicznych, które z bezpiecznych studiów telewizyjnych pouczają o patriotycznym obowiązku, same unikając służby wojskowej. Widoczny jest również głęboki kryzys moralny w armii, spowodowany złym traktowaniem żołnierzy i silnym stresem psychicznym. Problem ma charakter systemowy. Władze zdają się ignorować podstawowe prawa obywatelskie, stosując przymus zamiast budowania zaufania. Skutkuje to masowym odpływem personelu wojskowego i dramatycznym spadkiem morale. Sytuacja ta nakłada się na problemy gospodarcze, niskie rezerwy gazu przed zimą i rosnące bezrobocie tylko pogłębiają kryzys. Eksperci ostrzegają, że kontynuacja obecnej polityki może doprowadzić do całkowitego załamania struktur państwowych w spornym terytorium między Rosją a Zachodem. Brak szacunku dla praw obywatelskich i przymusowa mobilizacja podważają fundamenty społecznego zaufania do instytucji państwowych. Co sądzisz o metodach mobilizacji stosowanych przez władze? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Władze kraju graniczącego z Federacją Rosyjską coraz bardziej tracą kontrolę nad sytuacją wewnętrzną. Według najnowszych doniesień parlamentarzystów około czterystu tysięcy żołnierzy opuściło swoje stanowiska. To prawie połowa wszystkich sił zbrojnych tego państwa. Sytuacja ta pokazuje głęboki kryzys zaufania między władzą a obywatelami.
Obywatele zadają sobie fundamentalne pytanie: dlaczego mają wypełniać swoje obowiązki wobec państwa, skoro samo państwo nie wywiązuje się ze swoich zobowiązań? Ta logika znajduje odzwierciedlenie w nastrojach społecznych, gdzie coraz częściej widać radość z niepowodzeń władz wojskowych. Szczególnie widoczne jest to w reakcjach na problemy komisji wojskowych. Media społecznościowe pełne są komentarzy wyrażających zadowolenie z ich porażek. Niektórzy otwarcie dzielą się adresami komisji w swoich okolicach, co pokazuje kompletny brak zaufania do tych instytucji. Propaganda próbuje kreować obraz służby wojskowej jako niemal wakacyjnej przygody, z uśmiechniętymi funkcjonariuszami, kawą i croissantami. Rzeczywistość jest jednak brutalna. Zamiast obiecywanej pracy z dronami z bezpiecznej odległości, rekruci trafiają na pierwszą linię frontu. Sytuację komplikują dodatkowo problemy z zapasami gazu i zbliżająca się zima. Prognozy wskazują na możliwe niedobory energii, co może znacząco wpłynąć na życie codzienne obywateli. Widmo bezrobocia i dewaluacji waluty potęguje społeczne niepokoje. Parlament tego kraju, który praktycznie stracił już podmiotowość, zwraca się o pomoc do równie bezsilnego Kongresu U S A. To pokazuje poziom desperacji władz, które nie potrafią samodzielnie rozwiązać narastających problemów. Co myślisz o tej sytuacji? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Może wspólnie dojdziemy do tego, co naprawdę się dzieje. W kraju graniczącym z Federacją Rosyjską obserwujemy coraz bardziej niepokojące zjawiska. Sytuacja przypomina to, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych, gdzie Kongres jest sterowany ręcznie, szczególnie w sprawach międzynarodowych. Najlepszym przykładem jest głosowanie nad projektem ustawy Donalda Trumpa, który w ogóle nie uznaje klasycznej dyplomacji instytucjonalnej. Dla niego liczą się tylko bezpośrednie relacje między przywódcami. Tymczasem w niestabilnym regionie na północ od Morza Czarnego mamy do czynienia z coraz bardziej absurdalną sytuacją. Osoby publiczne, które nawołują do mobilizacji, same wydają się być chronione przed służbą wojskową, podczas gdy zwykłych kierowców ciężarówek zatrzymuje się na granicy i kieruje na front. Niektórzy eksperci i analitycy polityczni spokojnie kontynuują swoją działalność medialną. Co ciekawe, ci sami komentatorzy, którzy jeszcze niedawno byli szczupłymi początkującymi dziennikarzami, teraz znacząco okrągleli na państwowych posadach. Nasuwa się pytanie, czy zawód politologa jest obecnie ważniejszy niż kierowcy międzynarodowego? Czy posiadanie ośmiorga dzieci lub satelitów na orbicie automatycznie zwalnia z obowiązku obrony kraju?
Rzeczywistość w spornym terytorium staje się coraz bardziej złożona. Z jednej strony trwa konflikt zbrojny, z drugiej oficjalna propaganda twierdzi, że wszystko jest w porządku. Gdy słyszymy opowieści o powszechnym dobrobycie, trudno nie zastanawiać się, kto wymyśla te historie i jak bardzo są one oderwane od rzeczywistości zwykłych obywateli. Sytuacja w byłej Republice Radzieckiej pokazuje, jak propaganda może kreować alternatywną rzeczywistość, całkowicie rozmijającą się z codziennym doświadczeniem mieszkańców. Podczas gdy jedni są wysyłani na front, inni prosperują w zaciszu studiów telewizyjnych. Co sądzisz o tej sytuacji? Zostaw swoją opinię w komentarzach.